Bo nawet nie.
Ej.
Boxdel przesyła 9 zł i 75 groszy.
Ej.
Pozdrawiam razem z moim bratem Matthew z Muranowa.
No, dzięki. Pozdro.
Ej, po trupach swoją drogą, sam jeszcze nie wiem dokąd. No bo z was nie chcę tam kurwy widzieć nikogo. Nie dam szans, dałem słowo, paru zdań już nie cofną. Parę ran ciągle mam, które wciąż się nie goją. Kumple nadal za mną stoją, tak jak za mną stali kiedyś. Ludzie nienawidzą mnie, za co mnie kochali wtedy. Sępy czekają na błąd, wciąż liczą na potknięcie. Chcieli się mnie pozbyć stąd, powiedz, który rok tu jestem. I będę na bank cały czas, bo zapierdalam od lata. I tak mi napiszą, że na start miałem fart albo nie zrobiłem sam. No to pokaż proszę, kto mi wszystko dał. Kto mi dał? Przez to dziwko dziś mam status legendarny. Z myślą kilka legend o mnie, jak już będę martwy. Nie ćpałem nigdy nic, wy z komentarzy znawcy. Zapamiętaj na zawsze, robię odwrotnie od branży. Chciał mnie wyjebać ziomal, chciała wyjebać ona. Dzisiaj patrzę na to jakby z drona, bo jestem ponad. Moja głowa jest dowodem na to, że nie ma Boga. Wybrali naszą stronę i zaczęli wstawać z kolan. Bo jako małolat zawsze miałem dryg do forsy. Jak przestanę być zły, to się stanę jeszcze gorszy. Nie obchodzą mnie posty gości nieobrotnych, bo bezrobotny w dobę robię więcej niż przez rok. Lubię dupy na odruch, wymiotny zbyt głupie. Znów wracam z przytupem do miasta jak duszej. Wciąż dorastać muszę, chociaż jestem na górze. Noszę tajemnice gwiazd, nawet jak oczy zmrużę. Nie mów do mnie brat, bo mnie znasz z opowieści. Nie jesteś jednym z nas, jak nie trzymasz się wersji. Jak masz pieprzyć, że nie poznałem życia przez gierki, to klejpysk. Bo dzięki nim nie poznałem śmierci.
Kurwa, ciekawe nawet. Taka uliczna braga. <laughs> Już wiem, które środowisko będzie wkurwione. <laughs> I ciekawie też nawinięte, śmiesznie też, to czy też ciekawie, nie śmiesznie. No. Śmiesznie jak na to, że zazwyczaj jak są takie bity, kurwa, i takie tematy i wiesz, i ten, to ci ludzie się, kurwa, ci ludzie się wysłowić nie potrafią. To fajnie, niektóre rzeczy były zaciągnięte. Jest w porządku. Mógłbym tego przesłuchać. Mógłbym to mieć na playliście, o. Nie byłaby to moja ulubiona piosenka, ale trzeba powiedzieć, że jest dobra. Tak myślę po prostu. No. I ciekawe rymy, no. No to już mówiłem, że fajnie, nie?